Cześć, witajcie, ja nazywam się Hincul i dzisiaj przedstawię Wam pojazd, na który czekałem ponad cztery lata. Tak jest, M sześćdziesiąt Patton. W końcu trafił na konsolę. Musiałem troszeczkę pograć nim i zapoznać pojazd dość dobrze i w końcu mogę coś na ten temat powiedzieć, na temat tego pojazdu. Nie jest to oczywiście w oku hincula, tak przedstawię Wam dwie bitwy tym pojazdem. Nie są to oczywiście moje najlepsze bitwy, ale takie można powiedzieć jedne z lepszych. I cóż mogę powiedzieć na temat tego pojazdu? Na co musimy zwrócić uwagę? Czy warto było czekać? I kilka słów jeszcze właśnie o jego parametrach. Pierwsza rzecz, mobilność. Słuchajcie, jest coś pięknego. sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Zobaczcie, obok mam Pattona M czterdzieści osiem i szczerze powiem, tego mi właśnie brakowało, mobilności. Ale co jest złego w tym pojeździe? Może najpierw zacznijmy sobie od, od właśnie tych rzeczy, na które bardzo musimy uważać. Słuchajcie, pancerz. Tutaj nie liczcie, że pojazd cokolwiek odbije, jeśli gdzieś będziemy mieli jakieś starcie z przeciwnikiem, aczkolwiek oczywiście zdarzy się, nawet Batchatowi <laughs> zdarzy się odbić od Jaćki S sto, ale na pancerz tutaj w tym pojeździe nie liczyłbym. Słuchajcie, to nie jest Patton M czterdzieści osiem, to jest, można powiedzieć, nawet jedna trzecia tego pojazdu, który mamy w drzewku. Co dalej? Co można było jeszcze powiedzieć na temat działa? Oczywiście działo jest to sto pięć milimetrów, penetracja dwieście sześćdziesiąt osiem, tak jak na Pattonie, ale na pociskach hitach mamy aż trzysta pięćdziesiąt. Tak jest, trzysta pięćdziesiąt mamy penetracji na pociskach tych premium. Dodatkowo czas celowania jeden i sześć, aczkolwiek różnie to wygląda, w moim odczuciu jest troszeczkę gorzej. Celność jest zero trzydzieści trzy, tak więc tutaj również nie możemy narzekać. Co najbardziej mi się akurat w tym pojeździe podoba, to właśnie to, że jest bardzo mobilny. Dodatkowo jeszcze fajnie świeci, bo mamy aż czterysta dwadzieścia metrów zasięgu spotowania. Co do pancerza, powiem, oczywiście powiem na temat pancerza. Jest on kiepski, bo słuchajcie, jeśli chodzi o kadłub mamy tylko dziewięćdziesiąt trzy, boki siedemdziesiąt cztery, zaś jeśli chodzi o wieżę, to niestety to nie jest Patton M czterdzieści osiem. Tutaj mamy tylko sto siedemdziesiąt osiem z przodu, siedemdziesiąt sześć boki, no i wielkiego cycora, gdzie wszyscy w niego tłuką. Tak więc nawet bez problemu podejrzewam, że szóstki byłyby w stanie nas przebijać. Pancerz tutaj można powiedzieć nie istnieje, dlatego tym pojazdem musimy zupełnie grać inaczej niż Pattonem M czterdzieści osiem. Dlatego myślę, że wielu graczom ten pojazd zbytnio się nie spodoba. Na pewno kamuflaż nie jest tutaj jego mocną stroną. Kolejna rzecz, tak jak wspomniałem, pancerz nie jest jego mocną stroną. Kolejna rzecz, Działo również potrafi rzucić kalafiorem. Nie jest, moim zdaniem, nie jest ono tak dobre jak na M czterdzieści osiem. Parametry na sucho mówią nam zupełnie co innego, ale jeśli pogramy tym działem, jest troszeczkę, moim zdaniem, jest inaczej, jest gorzej. Jednak na M czterdzieści osiem mi się wydaje, że jednak tamto działo zdecydowanie lepiej się zachowuje, choć parametry są zupełnie inne, niby gorsze. Czy warto więc wydać te czterysta pięćdziesiąt tysięcy wolnego doświadczenia? Na pewno raczej nie. Jeśli ktoś w tych pojazdach się nie lubuje, jeśli ktoś nie lubi pojazdów średnich, a tym bardziej taki pojazd, bo to nie jest samograj, musimy naprawdę tym pojazdem sporo <laughs> wycierpieć w bitwach, żeby cokolwiek zrobić. Tak więc te wolne doświadczenie zdecydowanie wolałbym zatrzymać na jakiś inny pojazd. Jeśli chodzi o moją osobę, na pewno nie żałuję i czekałem cztery lata i takiego pojazdu się spodziewałem. Ktoś może się zastanawiać, jakie tutaj wyposażenie zainstalować na tym pojeździe. Słuchajcie, ja używam dwóch, z tego względu, że od czasu do czasu zmieniam te ustawienia i takie standardowe to używam sobie właśnie optykę, używam dosyłacz i jeszcze do tego wentylację. Na obecną chwilę, jak doskonale wiecie, mamy kontrakt na Chisela, no to tam mamy coś takiego, że musimy wyspotować, no i gram czasami właśnie na optyce standardowo, później zakładam stabilizator pionowy i również na tym zestawie, tym pojazdem akurat gram. Bitwa na mapie Przełęcz, no spore, grube świnki przede mną. <laughs> I właśnie o to chodzi, że to działo czasami jest tak, że nie za każdym razem możemy na nie liczyć, tak jak w przypadku M czterdzieści osiem, no to ten pojazd zdecydowanie to działo inaczej się zachowuje. Niby słuchajcie, na papierze parametry są zdecydowanie lepsze, ale w praktyce, tak jak mówię, nie jest do końca to prawda. Nie wiem, może Wargaming akurat tylko podał nam takie dane, bo przykładowo tutaj penetrację mamy na pocisku hicie trzysta pięćdziesiąt, na stronie również mamy trzysta pięćdziesiąt, a wczoraj w artykule prezentując ten pojazd nie dali trzysta pięćdziesiąt, a dali trzysta trzydzieści, tak więc pamiętam, była tak, taka kiedyś sytuacja, gdzie chiński med, ten czarny Olek, również tam były takie chocki klocki, gdzie kurde podawali nam penetrację zupełnie inną na papierze, a w grze była zupełnie inna. Tak więc słuchajcie, nie dojdzie za nimi ładu. Robią co chcą, piszą co chcą, a my nam jedynie pozostaje tego albo słuchać, albo czytać. Tak więc cóż, przykładowo dzisiaj grałem Batchatem dwadzieścia pięć A P i co było, jakie było moje zdziwienie? Słuchajcie, grałem pojazdem stokowym, tak, bo Wargaming, doskonale wiecie, zmieniali ten pojazd i zmieniali to działo niby dziewięćdziesiąt milimetrów, niby na lepsze. Pierwsza rzecz, grałem bitwę na pojeździe stokowym, to jest raz. Druga rzecz, grałem bez pocisków premium na samych A P kach, na silniku też stokowym, tak więc no była tragedia. Później oczywiście zmieniłem to wszystko, musiałem pakiet sobie dodać.
Wcześniej niby to miałem, ale po ich zmianach akurat to się nie zachowało. To jest raz. Kolejna rzecz. Grałem pojazdem drugą bitwę i powiem wam szczerze, że to nie jest ten sam pojazd. To był kiedyś, nie wiem, jak ktoś ma Batchata dwadzieścia pięć A P, niech spróbuje zagrać. Ten pojazd się zrobił po prostu taki mułowaty, że nie poznaje, normalnie nie poznaje Batchata. Tragedia, tragedia. Kolejna rzecz, działo również ta setka, ono nie spisuje się tak jak do tej pory nam się spisywała, tak więc no nie wiem, zawsze wsadzą łapska tam gdzie nie potrzeba, a później człowiek się zastanawia, czy to ten sam pojazd. Wracamy do bitwy. Bitwa prawie wyrównana, sześć do siedmiu, jest ciągle artyleria, której się totalnie obawiam. No ale mam tu, o właśnie, <laughs> arta dała znać o sobie. Mam tutaj niszczareczkę i prawdopodobnie byłbym na hita od niej, tak więc postaram się nie zginąć. Objedziemy sobie tą górę, górkę, a gościu widzę chyba się napalił jak szczerbaty na suchary. Dobra, jest esetka do pomocy, ale nie trafiła. Dobra. Ogólnie zobaczcie, sylwetka dość duża jest M sześćdziesiąt. Kolejna rzecz, pojazd moim zdaniem nawet mniej potrafi odbić niż takie S T B jeden. Czasami nawet Leopardowi potrafimy, czasami Leopardem potrafimy więcej odbić niż M sześćdziesiąt. Dlatego jest to dość wkurzające i pamiętam, jak oglądałem na Twitchu jednego z lepszych graczy z P C ta, jak wbijał, jak markował M sześćdziesiąt i słuchajcie, poddał się, nie dał rady, trzech wbić odznak. I tak zastanawiałem się, czy tak naprawdę ciężko. A słuchajcie, no będzie ciężko. Ja już jestem chyba, mam siedemdziesiąt pięć procent i szczerze powiem, nie jest łatwo. A teraz losowania to nie są takie losowania, gdzie mamy tam przykładowo pół na pół, czy jest tak, że jest na przykład pięć, sześć dziesiątek, kilka dziewiątek i kilka ósemek. Przeważnie pokoje są no dość spore, sporo dziesiątek. Przeważnie akurat ja tak trafiam, że w większości to są właśnie same pojazdy dziesiątego tieru. Akurat ta bitwa należy do takiej, gdzie było naprawdę fajne losowanie. No i od razu widać po rezultacie, słuchajcie. Zostało nas trzech na trzech. Mamy Badgera, mamy A T piętnaście. Esetka jest na hita, tak więc no musimy uważać. Słuchajcie, ta nasza niszczarka stoi sobie prawie przy moście. Nie wiem, czy gościu da radę wrócić, a druga sprawa jest jeszcze jakiś ciężar i chyba jest to T dziesięć. Dobra, jest Badger. No, Badger, kurde, zajął dobrą pozycję, on ma fajne opuszczanie działa, tak więc będzie ciężko. Ja jeden pocisk mogę przyjąć. Aha, dobra, Aseta przyjęła. Dobra.
No, udało mi się coś odbić. No, odbitego już mamy sześćset dziewięćdziesiąt. To nie jest mało, słuchajcie. No nie tym razem, ale polosowało. No dobra, albo ty, albo ja. Albo ty, albo ja. W T Aufem gościu objeżdża te dwie niszczarki, to ja poczekam, nie będę wyjeżdżał. Poczekam, niech on odwróci ich uwagę i wtedy, wtedy ja zwo-, zrobię swoje. Bo jakby został Wutek sam, to nie miałby kompletnie szans. Kolejna rzecz jest taka, nie wiem, gdzie jest ten ciężar. I nie wiem, czy zwróciliście uwagę, teraz akurat jak Wargaming dał ten kontrakt na tego Chisela całego, jest cała masa amerykańskich właśnie Pattonów, cała masa brytyjskich medów, no bo tam w większości właśnie tymi pojazdami robi, robimy ten kontrakt i bardzo dużo właśnie tych pojazdów. Bardzo rzadko się zdarzają właśnie radzieckie pojazdy, przeważnie właśnie mamy brytyjskie albo właśnie amerykańskie. Dobra, Wutek odwrócił uwa-, uwagę, no, znowu mi kiepsko trochę polosowało. Wiadomo, koniec, koniec bitwy, no to musi tak losować, żeby był jakiś dramat. No i teraz zobaczcie na mobilność. To jest naprawdę niesamowita sprawa, jeśli chodzi o ten pojazd. Pattonem nie miałbym kompletnie szans, tak abym mógł wjechać tutaj akurat na górkę. No i nie wiadomo, jakby to się skończyło. Wutek jest na hita. Gościu nie ma szans kompletnie z Badgerem. Ale Badger, widzę, zjeżdża w dół. Damy radę? Uratujemy go? Dobra. Zawsze lepiej zostać we dwóch niż samemu. Został nam jeszcze jeden pojazd i nie jest to T dziesięć, tak jak mówiłem wcześniej, a T trzydzieści dwa. Nie wiem, gdzie kolega się zakamuflował, ale nic, jedziemy. Jeśli, by, jeśli będzie pełny, no to mam przechlapane. No nie jest w każdym razie pełny, ale mimo to, jeśli będzie umiejętnie grał, aczkolwiek ten wrak esetki pozwoli mi, podejrzewam, go skończyć. Dobra, no i chyba tyle by było, kolego. Dzięki za fraga. I jest to specjalista, szósty frag. Słuchajcie, bitwa, no tak jak mówiłem, nie jest jakaś wypasiona. Chciałem wam pokazać pojazd, ale pojedziemy jeszcze jedną bitwę i zobaczycie na przepychaczu, jak sobie ten pojazd radzi. Oczywiście wykorzystując opuszczanie działa, czyli depresję minus dziewięć stopni mamy akurat na tym pojeździe. I teraz bitwa na mapie El Halluf, jedna z moich ulubionych map, jedna artyleria, nie ma tragedii i nic, jedziemy na przepychacz, zobaczycie, jak sobie pojazd radzi właśnie jeśli chodzi o opuszczanie działa. No tutaj mamy akurat, zobaczcie, sporo dziesiątek, a w sumie cały pokój, a my mamy akurat dwie ósemeczki. Dzisiaj akurat miałem też takie losowanie, gdzie po przeciwnej stronie były same dziesiątki, a u nas było chyba tylko pięć dziesiątek, resztę były same dziewiątki. Oj, ręce opadają, no ale cóż, mamy począć, jedziemy walczyć, tak? Ogólnie jeśli chodzi o samą grę tym pojazdem, w moim odczuciu bardzo przyjemna, ta mobilność naprawdę daje sporo, spore możliwości. Oczywiście nie możemy wchodzić w wymianę tak jak na Pattonie M czterdzieści osiem, ale starać się wykorzystać właśnie mobilność tego pojazdu, trochę sprytu. Ktoś może tutaj nas uważać za kampera, czy inne jakieś bzdety. Nie słuchajcie tego, niech gościu sam wsiądzie i pokaże, co potrafi. A w szczególności jest tak, że ktoś kompletnie nie miał, nie ma pojęcia, nie grał tym pojazdem, a stara się wypowiadać czy oceniać. Na to kompletnie nie zwracajcie uwagi. Dobra, jest Batchat. No i zobaczcie, co taki Batchat robi. <laughs> Przyjechał na przepychacz, po pierwsze, ani opuszczania działa, to jest raz. Kurde, the machine. Jak te czołgi mnie denerwują, słuchajcie, to jest chyba najgroźniejszy przeciwnik na chwilę obecną. Są totalnie, totalnie przesadzone. Akurat nasz Batchat tutaj ładnie zajął miejscóweczkę, opuścił kolega ładnie działo, ale przeciwnik popisał się, został wyjaśniony bardzo szybko. Powiem wam, że te maszyny, the machine całe, to jest takie cholerstwo. Strasznie dużo ich jeździ. No i czasami, bardzo często się tak zdarza, że ta wieża potrafi sporo odbić. Niby to jest wieża, kurde, od Chieftaina, ona nie jest aż tak mocno twarda, jak choćby nawet na Super Conquerorze, ale no... Dobra. Cofniemy, nie chcę przyjąć te sety. Zdecydowanie nie chcę. Dobra, mamy opuszczenie. No musimy kombinować, słuchajcie, nawet na przepychaczu. Tutaj na przykład, grając M czterdzieści osiem, wyjechałbym sobie bez problemu, wystawił wieżę i gościu niewiele by mi zrobił tak naprawdę. No a niestety, <laughs> grając M sześćdziesiąt z wielkim cyckiem na wieży, mamy przechlapane. Musimy dbać o cycunia, słuchajcie, to nie jest takie łatwe.
Dobra, Seta oddała strzał, ale widzę, idzie rush, idzie rush. Nic nie zrobię, nie pomogę temu koledze tutaj na dole. Idzie rush, wypadałoby się <laughs> stąd wycofać i grając Pattonem, starym Pattonem, byłoby ciężko, a słuchajcie, zobaczcie, ta mobilność daje nam spore możliwości. No i tak musimy grać tym pojazdem na taką hienę. Czytać, naprawdę czytać grę, co się dzieje na mapie. Dobra. Grając, pamiętam kiedyś właśnie Pattonem M czterdzieści osiem A dwa, również tam był cycor na wieży, ale słuchajcie, te bitwy obecne są zupełnie inne niż kiedyś. Kiedyś nie było aż tak, po pierwsze, dużo pojazdów dziesiątego poziomu w bitwach, to jest raz. Druga sprawa, gracze nie byli aż tak doświadczeni, no teraz jest masakra. Czasami, słuchajcie, bitwy trwają kilka minut, dosłownie trzy cztery minuty i jest już po bitwie. No i nawet nie wiadomo, jakim pojazdem byśmy grali, nie jesteśmy w stanie nic zrobić. Ale jeżeli mamy przykładowo sojusznika dobrze doświadczonego i wiedzą, co <laughs> należy robić, no to sami doskonale widzicie tutaj. Poszedł rush i popadali. Czasami lepiej się wycofać i więcej zrobić, niż zginąć jak wariat, można powiedzieć, i wtedy tylko jedynie co nam pozostaje, przyglądać się, jak inni grają. Dobra, giń, giń, siło nieczysta. No, można powiedzieć, już jest pozamiatane, słuchajcie, dziesięć do trzech. To wszystko wina Tuska, ja wiem o tym. Dobra, Tuska już ubili. <laughs> Okej. Co my tu mamy jeszcze? Obiekta. Dobra. Nie ma to tamto, amerykańska siła. <laughs> Tak więc tak się prezentuje M sześćdziesiąt. Oczywiście pojazd pojawi się w oku Hincula, na to możecie liczyć. Przeprowadzimy sobie testy i to dość sporo tych testów będzie i na pancerz, i na mobilność i zobaczycie potencjał tego pojazdu, gdzie naprawdę na pancerz musimy bardzo, bardzo zwracać uwagę, to jest raz, a jeśli chodzi o mobilność, no to naprawdę na dziesiątym poziomie, jeśli chodzi o czołgi średnie, M sześćdziesiąt naprawdę jest w czołówce. Z mojej strony to wszystko, dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia. Hej!